Okej, moi drodzy, sezon czwarty za nami, został tylko piąty, pewnie z 10 lat czekania. Może to hiperbola, a może nie. Zobaczymy, natomiast jestem ciekaw bardzo waszych opinii. Ja przed tym odcinkiem mówiłem wyraźnie, że moim zdaniem to jest najgorszy sezon i co by się nie działo w finale, ten sezon pozostanie najgorszym. Natomiast oczywiście liczyłem na solidną końcówkę. No i zanim powiem, jaka ona według mnie jest, jestem ciekaw waszego zdania, ponieważ myślę, że one będą bardzo różne. Więc mówiąc tylko za siebie, końcówka była dla mnie taka sama jak ten sezon. Po prostu no, słaba chciałem powiedzieć, ale wiecie, no średnia, no w sensie to jest nadal The Boys, nadal ma fajne momenty, ale absolutnie ten sezon moim zdaniem nie zbudował nic ciekawego. Wszystkie zakończenia wątków, końcówka, która była tutaj po prostu takim montażem, zwiastunem, w ogóle cały sezon w sumie jest takim zwiastunem piątego ostatniego. Nikt ważny nie zginął, poza Newman, ale szczerze powiedziawszy, jakoś mało mnie... No nie wiem, poczuliście coś, jak ją rozerwało na kawałki? Jedyne, co sobie myślałem o tym, że wiecie, no jej dziecko tam jest, nie? Że Hughie z nią gadał, no to bardziej myślałem o nich. Sama ona jakoś nie za bardzo mnie interesowała. Nikt istotny de facto nie zginął. Tak jak Ryan był przed sezonem, w którą stronę pójdzie. Czy Homelander zrobi gorszą, znaczy nowszą Homelandera 2.0, tak? Nowszą wersję siebie, jakkolwiek to tam mu wyjdzie. Czy Butcher go weźmie na swoją stronę? Nie wiemy, wciąż jest to wszystko gdzieś tam pomiędzy. Chłop ewidentnie nie chce być jak Homelander, ale tutaj na koniec ponownie morduje i ucieka i nie wiemy. Jakby wszystko wiecie, czy Butcher zginie, czy znowu nadal jest chory i w ostatnim... Wszystkie takie te, czy Frenchy zginie, czy MM zginie, nikt nie zginął z naszych bohaterów, no nie? No ja nie wiem, no ja jestem zawiedziony po prostu od samego początku do końca i jedyne uczucie, jakie towarzyszyło mi podczas oglądania tego odcinka, to była nuda. Byłem absolutnie znudzony cały czas. Pół odcinka Butcher leży w łóżku i finalnie wchodzi, zabija tą jedną osobę, ja mam tak okej. To, co mówiłem o planie Sister Sage, tak, powraca i ma swój Keyser Söze moment, że mówi, to wszystko było <laughs> zgodnie z planem. No nie wszystko wy wiedzieliście i ty Homelander, ale ja tak planowałem. Nie wiem, no dla mnie to jest leniwe, nie widzę w ogóle tu tego planu, albo to jest takie, wiecie, no wydarzyło się milion jakichś małych pierdół i ona tak, coś, jakieś jedno nagranie tego prezydenta z ukrycia, Newman została zabita przez Butchera i ona to wszystko był plan, nie? I tak to jest jedna z tych rzeczy, gdzie ja nie za bardzo widzę ten plan, a jak tylko zaczynam o nim myśleć, to wiecie, można było to osiągnąć na 100 różnych sposobów, wszystko mogło pójść inaczej. Nie widzę tutaj tej inteligencji. Nie widzę tutaj niczego wielkiego, no poza tym, że bo żeby wrobić tego prezydenta, słuchajcie, to wystarczyło shapeshiftera do niego wysłać i zrobić jakieś jedno nagranie i wiecie, fake nagranie, tak? Bo zrobić prawdziwego takiego deepfake'a z shapeshifterem, nie? Wątki takie jak właśnie na przykład shapeshifter, Kończy się na tym, że dostaje ona w pierdziel, nie? <laughs> Takie jakoś bez po prostu Ani się uwalnia, robi sobie prawie piłę, ale prawie, no trochę sobie tam niszczy dłonie. Znowu, nie, wiecie, no nie było tak, że obcięła se rękę, żeby wyjść. Ten sezon nic nie posuwa do przodu. Ja miałem taką... I w czym jest problem? Ja miałem taką myśl, że wiecie, pierwszy sezon i kolejne sprawiały wrażenie coraz bardziej, coraz więcej. I to jest tylko wrażenie, bo oni cały czas stoją w miejscu, cały czas nikt z głównych bohaterów nie ginie, cały czas Homelander jest głównym bad guyem. Jakby niby mamy taką eskalację tego świata, a tak naprawdę to wszystko się kręci w kółko, no nie? I dopiero w finałowym pewnie na koniec tam coś będzie, że właśnie jakiś tam Homelander umrze czy ktoś, nie? Butcher się poświęci i tak dalej. Natomiast jakaś bitwa czy coś w tym stylu. Natomiast ja sobie tak myślałem, że żeby ten sezon naprawdę był ciekawy, to zamiast oglądać to, że Frenchie teraz ma chłopaka, a nie dziewczynę, po czym się znowu schodzą i cały wątek doprowadził do niczego, bo skończyliśmy w poprzednim sezonie, że są razem i tutaj to samo, pocałowali się. Mówię, to już to było, to był ich charakter arc przez 3 sezony, nie? Albo to, że Butcher jest Butcherem, no to też, <laughs> to już było, no nie? Tak sobie myślałem, że taki sezon telewizji musiałby pójść krok dalej. Musielibyśmy się zabawić w coś w stylu Omni-Man atakuje Ziemię, Invincible, tak? Jakaś taka pełna eskalacja budżetowa też, jeśli chodzi o skalę wydarzeń, no nie? Jakoś nic, co w tym sezonie i w tym odcinku się wydarzyło, nie wydaje mi się eskalującego. No, zwróćcie uwagę, że Homelander poza jednym odcinkiem, gdzie tym najlepszym, czwartym, gdzie <laughs> zrobił sobie Homelanderową psychoterapię, zabijając wszystkich, co go tam wcześniej męczyli. On cały czas, kurwa, siedzi w tej siedzibie WOT-u u siebie tam na chacie i nic. I ludzie go odwiedzają i on tylko przewraca oczami i jest smutny. On dosłownie nic nie robi. Homelander nic nie robi w tym sezonie. Łącznie z tym, że mógłby spokojnie sam polecieć i zabić ich wszystkich tam, tych Butcherów i resztę, nie? W sensie tam Hughie'ego i ten, mógłby spokojnie, on nic nie robi, po prostu stoi i czeka na rezultaty wielkiego planu, którego nie widzieliśmy, no nie? No, mało to ciekawe jest. Też takie mniejsze rzeczy. Zobaczcie, jaki jest potencjał. Mamy tego Shapeshiftera i to była fascynująca w ogóle koncept na postać dla mnie. Napisaliście, że zupełnie jak w Supernatural, też serialu Erika Kripke, także ten. Nie oglądałem, więc nie wiedziałem. Natomiast bardzo mi się podobało właśnie to zdzieranie skóry. To, że co jakiś czas potrzebuje chyba żywą osobę, żeby jakby się odnowić, bo zaczyna się rozpadać jak jakieś takie zombie gnijące. Znowu ciekawy element, fajna mechanika wprowadzona do tego świata, żeby to nie było zbyt OP, zbyt overpowered, no bo jakby raz wystarczyło dotknąć, to bym naprawdę mogli podstawić ją po prostu za prezydenta, czy jeśli może tylko w kobiety wchodzić, to za jakąś ważną kobietę. Bo to było niewyjaśnione właśnie, że tylko za kobiety się przebiera, no nie, więc może tu był haczyk z tym, co wcześniej powiedziałem, ale no nieważne. W każdym razie ona też ma wspomnienia. I to jest nie tylko samo w sobie ciekawe, ale no tutaj to jest jak jakiś temat obok z jakiegoś, powiedzmy, wiecie, Blade Runnera, z jakiegoś science fiction, gdzie sobie myślę, gdzie jakbym mógł tak nagle czyjeś wszystkie wspomnienia poznać i od strony psychologicznej do tego podejść, do cudzego życia, mając jego wiedzę pełną, pełną wiedzę, nie, że ktoś wam opowie godzinę na psychoterapii, tylko pełną, znam wasze w każde wspomnienie, nie? Ale widzę to swoim wzrokiem, no to jest ciekawe, taka boska moc prawie, no nie, oceniania ludzi. Bardzo ciekawy aspekt i bardzo ciekawe to, że właśnie ona rozmawia i swoją drogą, aktorka Erin Moriarty świetnie to zagrała, nie? Że grała dwie wersje i ta druga wersja, która jest trochę takim, nie wiem, no taką <laughs> zupełnie inną osobą, może tak powiem, no nie? Ale ciężko ją ocenić. Ciężko ocenić, jaka jest, ale bez wątpienia dobrze się bawi w roli Gram ciebie, suko. I dobrze to grała, uważam. I bardzo ciekawa rozmowa właśnie, że wy wszyscy widzicie, wy wszyscy jesteście bohaterami we własnym filmie, no nie, w własnym życiu. I myślałem, że na przykład z tego mogło wyjść coś więcej w kwestii relacji Hughie-Annie, gdzie później się spotykają i jest mini kłótnia, zaraz powiem. Myślałem, że może wyjść coś więcej pod kątem, że nagle Hughie zacznie się lepiej dogadywać z Annie w momencie, w którym ona nie jest sobą. Co to mówi o ich związku? Co to mówi o ich relacji? Ja od razu mam takie, to jest ciekawe, no nie? To jest całkiem ciekawe. Ale nie, to się kończy tym, że Annie jest wkurzona na Hughie'ego. Jest taka scena, gdzie on nie wie, jak zagadać i jest takie, hej, fajnie, że jesteś. W ogóle mi ten humor nie pasuje. Hughie został ponownie zgwałcony. Powtórzę, no, spośród wszystkich rodzajów gwałtów, bycie gwałconym przez kogoś, kto wygląda, brzmi, ma wspomnienia, w zasadzie jest klonem waszej dziewczyny. Może najmniej bolesne spośród gwałtów, no wiecie, jeśli musimy wybierać, no nie? Ale mimo wszystko, technicznie rzecz biorąc, został wykorzystany, nie? I jakby to on jest tu ofiarą. Ona też oczywiście, w sensie prawdziwa Annie, że była przykuta do podłogi, ale to nie jest tak, że on jest jakimś dupkiem w tej sytuacji, a ona go traktuje jak dupka, że się nie kapnął, podczas gdy w sumie się kapnął. Ale mówię, okej, laska, nie możesz się go czepiać, że się nie kapnął, ponieważ ona miała wszystkie twoje wspomnienia, ona wie, jak być tobą. Więc to, bo gdyby ona tego nie miała, gdyby on rzeczywiście tam, <laughs> to jest jak z jakiegoś, w czym to było, w Rick and Morty były jakieś te odcinki, że Jerry się nawet nie kapnął, że ma sklonowaną rodzinę i oni tylko przy stole odpowiadają, jest Jerry, jest Jerry, a on w tym czasie jest zresztą rodziny, wiecie, Rick i Morty mają przygodę, no nie? No to jakby tak było, <laughs> no to okej, jakby Hughie był takim Jerrym, no nie? Ale <laughs> Rick and Morty lubię. Ale nie, Hughie miał osobę, która absolutnie jest jeden do jednego klonem, umie udawać Annie, nie? Więc no jakby... A i tak tam coś gdzieś wypatrzył. Trochę późno w sumie mogli zrobić, żeby wypatrzył właśnie w mieszkaniu jeszcze. A on wypatrzył dopiero, jak ona powiedziała to samo zdanie, co powiedziała wcześniej jako ten inny, jak udawała, wiecie, tą ofiarę tam w szafie, nie? No w każdym razie nie podoba mi się to, że Annie też, nie tylko, że jest na niego zła, ale Annie się w ogóle nie bała o niego. Pomyślcie o tym w ten sposób. Ona ma... Annie January w tym odcinku miała scenariusz za pazuchą i to jest moim zdaniem błąd scenarzysty, bo z jej perspektywy zostałam porwana, budzę się na zasadzie Jigsaw jak w Pile, tak? Jestem przypięta do podłogi, no nie? Ja już nawet nie będę kwestionował, że nie mogła zdjąć łańcuchów, ale wyrywać łańcuch z deską z podłogi powinna mieć możliwość, no nie? Ale to już jest tam, wchodzimy w takie technikalia, wiecie, nie?
Nieważne. Zaakceptowałem, okej, jest przypięta, nie może wyjść. Z jej perspektywy, The Boysi i Hughie, oni mogą już nie żyć. Hughie mógł być uduszony poduszką we własnym domu tego samego wieczora i napisać ze swojego telefonu do Butchera: stary, mam grypę, nie będzie mi jutro, nie? Czy tam whatever, no nie? Ona powinna się cieszyć, że Hughie żyje. <laughs> To jakby nie pasował mi wydźwięk całej tej sytuacji, nie? Co do kolejnych wątków. To, co się dzieje w siedzibie Votu i to, co się też działo z tym shapeshifterem, czyli zabijamy wszystkich drugoplanowców. Nikogo ważnego poza Newman, ale nikogo, wiecie, z tych, co ich lubimy, czy nawet nie lubimy, jakiś tam Deep czy coś. Nikogo z ważnych postaci nie zabijamy. A za to co chwilę giną brutalnie wszyscy henchmeni. Dobrzy henchmeni, w sensie ci jacyś tam, nie wiem, Secret Service, CIA, FBI, nie wiem, co to tutaj było. Niby i też ci tam w Vocie, wiecie, scenarzysta, asystentka i tak dalej. No troszkę to daje taką znieczulicę mi jako widzowi, no nie? Że tak po prostu mordują wszystkich na lewo i prawo. Serial staje się taki brutalny w sposób, który nie musiał się stać brutalny, bo mi trochę szkoda tych zwykłych ludzi tam, no nie? Ale w taki brudny sposób. To jest trochę dla żartów, że Deep, mamy, wiecie, śmieszną scenę, że Deep z Noirem, prawda, tam jakiś ten myli Ashley, ten w ogóle nie umiał napisać Ashley, źle imię napisał, końcówkę przeliterował źle. Po czym ten mówi, no to powiedz mi, że jestem inteligentny, o, to mi wystarczy i mu wbija twarz, prawda, mózg w ścianę. No takie, nie wiem, gdzieś mi to nie pasuje. Wolałbym trochę mniej drugoplanowych śmierci, a jakąś taką na poważnie tą stawkę pierwszoplanowców, bo jest strasznie to czuć, no wiecie, strasznie czuć, że przez cały ten sezon, to już jest któryś sezon z rzędu, gdzie czuć po prostu, że nasi bohaterowie mają płaszcz ochronny, tak? Mają plot armor i ja to mówiłem u Filipa na live'ie, dla mnie to jest trochę tak jakby to, że muszą bohaterowie przeżyć do ostatniego sezonu i tam na koniec jakiś Butcher tylko zginie pewnie, czy coś takiego. Ja rozumiem, to jest trochę jak iluzjonista robiący sztuczkę, tylko że w tym sezonie ja bardzo widzę tą kartę, co mu wystaje zza rękawa. Ja widzę ten plot armor, no nie? Parę razy w tym sezonie Hughie tam powinien był zginąć i wiecie, i Homelander nie mógł go znaleźć, bo w wencie się czołgał. I on uciekł przed Homelanderem, który jest w stanie latać z prędkością światła. No może nie, a światła, ale dźwięku powiedzmy, nie? Jakie... Dużo takich małych głupotek w tym sezonie się odkładało, które teraz widzę jeszcze bardziej, nie? Cały ten aspekt polityczny związany z tym, wiecie, że co chwilę mamy jakieś przebitki na kongres, na ten... Cała ta intryga w tym sezonie polityczna, jakoś jej nie jak to powiedzieć w ogóle, nie odczułem jej jakoś wyraźnie zarysowanej. Znaczy, jakoś tak, nie wiem, no...
Nie wiem, czy wiecie, o co mi chodzi, tak sam muszę to rozkminić. Dzisiaj na live znowu będziemy gadać, może rozkminimy to jakoś razem, bo mam wrażenie, że jakoś nie czułem tej stawki, nie? Co oni chcą osiągnąć, Homelander, Sister Sage, Newman z tym prezydentem. I co na to wszystko publika? W poprzednim sezonie był wielki deal, że Homelander przy ludziach kogoś zabił, jego imidż został zachwiany. W ogóle tego nie widać w tym sezonie, po prostu ludzie są, no to jest takie trochę odzwierciedlenie tej, prawda, polityki amerykańskiej, gdzie tam co by Trump nie zrobił, to będą ludzie go lubić i nienawidzić w dwie strony, to będzie działać, tak? Ale jakoś tak na początku tego sezonu były to jakieś tam wiece, masy się biły i ci od Starlight, ci od Homelandera. Jakoś tak na koniec tutaj nie za bardzo rozumiem, na jakiej zasadzie to miałoby działać i co na to reszta polityków. Jakoś tak strasznie, niby mamy całe Stany Zjednoczone, tutaj wiecie, przeddzień jakieś wybory, hiperistotne rzeczy, a tylko siedzimy z Homelanderem w pokoju i jakoś tak brakuje mi czegoś więcej, jakiegoś, żeby ten spisek coś tu gdzieś bardziej, więcej, nie? Jakaś stawka tutaj była, nie? Plus, no my cały czas czekamy, aż Homelander zostanie zabity przez The Boysów od pierwszego sezonu, to jest jakby cel numer 1. A oni w tym sezonie tylko na tej Newman się skupiają, po czym Newman chce z nimi współpracować, no i wtedy pojawia się Butcher, Deus Ex Machina ją po prostu rozszarpuje. Butcher się okazuje w ogóle super silny z tym swoim super, super rakiem, <laughs> gdzie no Homelander wcześniej ją smażył wzrokiem i ona była taka hej do przodu, a ten ją po prostu wziął i rozerwał. Czy on może walczyć w tym momencie właśnie z Homelanderem, no nie? I wiecie, takich wiele innych też elementów. Ta jej córka, ta Zoe tam się gdzieś pojawiła, to był taki... O, pojawiła się. I zostaje tutaj nieprzytomna w tym przez Butchera pacjenta i na koniec jest odwieziona do tego tam sierocińca, jakkolwiek co tam jest. Soldier Boy pojawia się w scenie po napisach, znowu, a może Soldier Boy się pojawi? No wszystko to jest taki zwiastun sezonu piątego, no nie? Soldier Boy się pojawi w piątym. Ryan, znowu, Ryan, jego dusza się ważyła cały sezon i w zasadzie się nie wyważyła, no nadal nie wiemy, tak? Co jeszcze takiego było? No pojawił się Stan Edgar na chwilę, nie ma go nawet w tym odcinku, nie? Jakoś tak, nie wiem, no nawet ta relacja z Firecracker, która w tym odcinku <laughs> widzimy, że ona już tam bierze jakieś hormony, żeby mieć mleko, nie będąc po ciąży, i ledwo z tego powodu żyje, a Homelander nadal nią w sumie gardzi i ona to widzi, ale dalej jest z nim, tak. Ta postać jest fajnie wprowadzona w ten sezon, ale mam wrażenie, że takie i co z nią? I nic, trzeba się dowiedzieć, co będzie w piątym sezonie. Bardzo, bardzo to czuć, nie? Że wątki są niedokończone, no nie? Wszystkie praktycznie. <laughs> Wszystkie wątki są niedokończone. Wprowadzili dwie osoby z Gen V. Dwa razy mignęli tutaj, gdybym nie oglądał Gen V, to bym nie wiedział, o co chodzi, jakie mają moce, co robią. Mignęli tutaj na koniec, porywając tych naszych. Ta sama cała ta końcówka, to jest ten montaż 10-minutowy na koniec tego odcinka, wydarzyło się więcej niż w całym tym sezonie w zasadzie, jeśli chodzi o naszych bohaterów, gdzie zostali wyłapani. Frenchie ma wyprany mózg, tak, i będzie posłuszny im. Kimiko Jest złapana, tak? Czy uciekła im? Ale czy nie, chyba ją złapali też. Nie, bo ona tam do nią chyba trzymał, ona wreszcie wydała z siebie dźwięk no. Notabene ten wątek Kimiko i Frenchego, tak jak już powiedziałem, no zmarnowano, po prostu kółko zakręcili w tym sezonie, no nudy po prostu, nie? I mają romantyczną scenę, się całują i co, a już nie macie wyrzutów sumienia, bo to nie po co był ten wątek w ogóle i absolutnie zmarnowany czas, nie? Starlight musiała uciec, Hughie'ego porwali, też to jest takie plot armor, że wszystkich ich nie pozabijają. Przecież z perspektywy Homelandera i reszty to są ludzie, którzy cały czas im bróżdżą, powinni ich pozabijać, no nie, po prostu. Mother's Milk też zostaje porwany, no tak... I gdzieś tam se jedzie, prawda, potencjalnie z wirusem i super rakiem Butcher, no. Karl Urban w ogóle świetnie grał w tym odcinku, nie? Notabene jak była ta scena z Ryanem i Ryan finalnie zabija Mallory, to też tak sobie myślałem, kurczę, ja rozumiem, że nie chciał dać się w tym momencie. Po pierwsze to zrobiła mu, wyżygała po prostu ważne informacje a propos twój stary jest gwałcicielem, mordercą i tak dalej, co powinno mu kliknąć w głowie, że w sumie ma sens. Nie wiem, czemu był aż tak zaskoczony, no nie? No ale dobra, to dzieciak. Natomiast powinien był uciec bez zabijania jej, tylko że fakt, że ją zabił i uciekł, był potrzebny jako to domino przewracające, wiecie, Butchera, nie? Że Butcher będzie <laughs> znowu sobą, Diabolical super rakiem chodzącym. Bo tak naprawdę Ryan nie musiał jej pacnąć o ścianę i tam skręcić karku czy coś, tylko mógł po prostu, wiecie, no, złapać za rękę, żeby nie kliknęła przycisku czy coś, jest super szybki, no nie wiem, jakoś tak. Z drugiej strony ktoś może powiedzieć, że nie panuje nad mocą, no ale to, no nie, czuję taką naciąganość. Rzeczy się dzieją trochę deus ex machina, no nie, bo scenarzysta tak chciał. Co jeszcze takiego było? Ashley! A to jest w tym odcinku parę razy było, jak tylko coś ciekawego zaczęło się dziać, to było jak w Akolicie trochę, nie sądziłem, żeby robił porównanie, ale tylko było coś ciekawego, Ashley słyszy, że chcą ją też zabić, no to będę też tak... Ja wiem, że Homelander jest okrutny, ale tak całkowicie już po prostu wszystkich ma w dupie. No, z jednej strony tak, wiem, no ma, no to Homelander patrzy na ludzi jak na zwierzęta, no ale mimo wszystko ci ludzie na niego pracują, ona cały czas z nim tam jest, może mu się przydać, no nie wiem, jakoś tak... Jak się wszystkich tak łatwo zabija, to traci to jakoś napięcie. To się robi takie, aha, okej, czy wszystkich zabijesz po prostu, no. I trochę się staje to wiecie, ten balonik się trochę przebija, a jak będzie tak, że może ją oszczędzi, może... To trochę więcej, bardziej czułem napięcie, no nie? Natomiast jak ona to słyszy i leci sobie tam w temp V, czy zwykłe V, nie wiem, wstrzykuje i zaczyna się zamieniać w jakiegoś potwora, kurwa, włosy jej schodzą z głowy i tak dalej, mówię, o! Robi się ciekawie, w tym odcinku będzie jakaś rozpierducha i Ashley będzie jakimś mutantem. Fajnie, że dają jej taką jej postać, ewoluuje dosłownie, no nie? Na naszych oczach, to jest charakter arc. Nie, nie ma jej. Będzie w piątym sezonie. To był zwiastun. No. Tak, wiecie, o co mi chodzi, jak się tu powtarza. Wszystko praktycznie będzie w piątym sezonie. Wszystko, co mnie tutaj ciekawiło, tak? A nawet jak są takie wielkie momenty typu w telewizji Homelander pacnął laserkiem w oczy Newman i Newman też jest, prawda, jednym z nas. To ja mam tak...
My to wiemy od zawsze praktycznie, znaczy od zawsze, no już od paru sezonów. A co o tym sądzi teoretycznie ten widz wewnątrz serialu, ludzie? Nie wiem. <laughs> Nie wiem, bo nie jest tam pokazywane w ogóle. Nie widzimy ludzi zwykłych. Nie? Nie ma w tym odcinku jakichś takich, że masy robią <gasps> o, nie, że nagle, nie wiem, słupki zaczynają się zmieniać. My nie widzimy żadnej reakcji, więc trochę tak wielki reveal. I co z tego? Miałem też taki mały problem techniczny, ale to już się czepiam, Jak Ani pokonuje Shapeshiftera. Kiedy wreszcie w filmach się nauczą, jak działa Mataleo? Czyli jak kogoś dusimy, tak? No, te podstawy jiu-jitsu. Każdy, kto oglądał jakieś, wiecie, MMA jakiekolwiek, to pewnie wie, że po pierwsze, jak się kogoś dusi Mataleo z przodu, się tu zaciska dopływ krwi do mózgu. Wystarczy 5-8 sekund i ktoś odpływa. Tak to wygląda. Możecie każdego udusić w ten sposób, tak? Z tym, że to nie jest uduszenie na śmierć, to jest tymczasowe odcięcie prądu i jak tylko odpuścicie, to ten ktoś tam za kolejne 5, 10, 15 sekund już do siebie dochodzi, wstaje, tak? Bo po prostu od razu krew dopływa. Jak chcecie kogoś udusić na stałe, no to trzeba, jak rozumiem, na tym się już nie znam, nie? Ale jak rozumiem, trzeba zamknąć dosłownie, wiecie, powietrze, w sensie przełyk, tak? Jak wciągałem powietrze, nie? Natomiast jak ona trzyma Mataleo i jej ona tam po 15 sekundach odpłynęła i Ani robi no to w tym momencie ta dziewczyna by się obudziła za 5 sekund, nie? To jest pierdoła, ale w filmach to jest, wiecie o co chodzi? Oni w filmach często tam się męczą, a wystarczyłoby komuś założyć Mataleo, poczekać aż odpłynie i wtedy go kurwa udusić <laughs> bardziej, no nie? Albo nie wiem, kopać w głowę, no nie? Dobra, nie, już nieważne. <laughs> Takie technikalia, ale zawsze, zawsze to zrobią w filmach źle, no. No i co? Ja wiem, że ja w ogóle strasznie taki jestem negatywny, no nie? Że praktycznie za nic nie chwalę, no ale tak przeglądam sobie teraz ten odcinek, patrzę na zdjęcia, które porobiłem i tak, no wiecie, no mam, ja się po prostu czuję, jakbym obejrzał długi, parę nudnych odcinków, dużo głupot i zwiastun tego, co będzie dobre. I ten zwiastun, żeby było jasne, jak ja bym wiedział, że okej, dobra, to był ostatni taki odcinek, od jutra lecimy z sezonem 5, okej, jest ciekawie, nie? W sensie Homelander dochodzi de facto do władzy, nie? Znowu, cokolwiek to będzie oznaczało, nie wiem, to jest trochę takie bez kontekstu dla mnie, ale okej. Wszyscy bohaterowie są w jakiejś w dupie po prostu, to jest trochę taki, ja wiem, będą porównania do Infinity War, no nie? Infinity War przed Endgame, że wszyscy są w dupie, Thanos trochę jakby wygrał. Butcher tam kogoś potegował, nie wiem, co będzie z Ryanem, no to są wszystko ciekawe pytania, tylko wszystko, co jest ciekawe, to będzie w piątym. No niestety, w tym sezonie zabrakło takiej jednego dużego jakiejś takiej historii. Nie do końca wiadomo, o co chodzi naszym bohaterom, z tym trochę ten wirus się przewijał, potem zniknął, potem znowu się przewijał. No kilka takich jakichś pierdół. Dużo było takiego wprowadzania właśnie nagle, o nagle Shapeshifter się pojawił, o nagle coś. Dużo takiego kręcenia się w kółko. Nasi tytułowi boysi przez cały sezon wszystko było praktycznie nudne, co się z nimi działo. Mother's Milk, jego problemy, mech. Huey dostawał straszny wpierdziel i zamiast mieć jakoś 5 minut na koniec dobre, to jeszcze po nim cisnął i w ogóle ma przejebane. I znowu na niego krew bryznęła jak w każdym sezonie.
No nie wiem, no Starlight najciekawsze momenty miała, jak nie była Starlight, tylko była shapeshifterem. A wielki plan Sister Sage, no ja tego nie widzę, no nie? To oczywiście to jest jedna z tych sytuacji, że ten plan jej będzie się dało wyjaśnić. Ja wiem, że ktoś z was w komentarzach teraz może wyjaśnić, tak na zasadzie na kartce papieru, ale jako mechanizm użyty wewnątrz serialu, nie? To dla mnie nie działało. To nie był taki moment jak w jakimś Fight Clubie, że mam tak, uuu, ależ to wymyśliła. Nie, to było takie, to jest takie leniwe, ona się pojawi na... To jest takie, wszystko można w ten sposób udowodnić, że to wszystko ona zaplanowała. A w ogóle to jest tylko pierwsza faza, zobaczycie w drugim sezonie, no nie? Nie kupuję tego po prostu, no jakoś tak nikt istotny nie zginął, nic wielkiego. Wszystko, co wielkie się zmieniło, to nie jakby u naszych bohaterów, tylko w tym świecie, ale tego nie widzimy, bo nawet nie widzimy tego świata, nie? Na zewnątrz. Także, no nie wiem, mam dużo problemów z tym, no. Także ode mnie ten odcinek to byłby jakiś 5 na 10 dla mnie, no w sensie ten serial sam w sobie jest jeden z moich ulubionych. Pierwsze trzy sezony są zajebiste. Jak w zeszłym roku robiłem rewatch, niesamowicie dobrze się bawiłem, po prostu wybitnie. Dlatego marudziłem wtedy trochę na Gen V w drugiej połowie sezonu, bo The Boys było lepsze po prostu. No ten sezon miał momenty, miał trochę brutalności, trochę obrzydliwości, trochę czegoś tam, co? Miał dużo głupot i finalnie zostawił mnie z takim mech, ale wciąż jest to oczywiście 10 razy lepsze niż Akolita, żeby było jasne, nie? No i moi drodzy, czekam na wasze opinie, no po prostu co wy o tym sądzicie, ponieważ wszedłem sobie na IMDb, widziałem trochę takiego narzekania w recenzjach jak moje, ale widziałem też dużo dziesiątek z tytułem finał wynagrodził. Piszcie, jak wam się podobało, czy finał wynagrodził, czy nie. Jedno, a propos czego się pewnie zgodzimy, że piąty sezon zapewne będzie lepszy, nie? <laughs> Że wszyscy czekamy na piąty i Eric Kripke jak dostanie możliwość wreszcie zakończyć, to to zakończy już porządnie. Takie, bo ja mam takie wrażenie, że to był filerowy sezon. No ale hej, czekam na wasze opinie i do zobaczenia w kolejnym Ponarzekajmy o filmach.